O, siódemki.
Fuh.
Jak napierdalało cały czas dychy i dziewiątki, tak teraz siódemki dało. O, chociaż raz.
Bo lisa wziąłem. <laughs>
A, no tak.
Bo powiedziałem, że rezygnuję.
Pierdolę, odchodzę, nie?
No. Puścić kolegę trzeba.
A wiadomo, czy będzie chciał grać.
Nie wiem, jak na razie robię 6 koła lodówką.
Czyli jak 6 koła robisz, to nie będziesz chciał wchodzić, spoko.
Dobrze idzie wreszcie.
Ścinamy agresywnie pod górkę.
No, zobaczymy, czy light tam pojedzie.
Bulbul tonę? Tego się nie spodziewałem. O, patrz, lizak. Lodzik, lizak, jak zwał, tak zwał.
Kto?
Ten, E25.
A, no Lizak. Głodnemu chleb na myśli. <laughs>
Aha, okej. <laughs> O to chodziło. Ty, przeciwnik utonął.
Jedziemy tam do końca?
Arta utonęła.
No, bo tu jest pełno, ma na lewo trochę więcej, wiesz?
Nie, plus dla tej arty, co utopiła się. Brawo, brawo.
A, to już mamy spokój od arty, nie?
Dobra, 6600.
No.
Kwadrata nie ma. Peter u góry?
Seter?
Jedź, jedź, jedź dalej. Oni jebą go, jedź, jedź, jedź dalej, dalej, dalej.
Gry?
Co ty masz na tym czołgu, że tak strzelasz po te 6000?
Jebnie, jebną mi.
Ty weź lekarza odwiedź może.
Jak ją wyświecimy z tyłu się, to oni to będą robić.
Bo ten nas będzie gwałcił od boku.
No to powoli, tylko wieżę pokazuję.
Strzelają randomowo.
Jeszcze artę mamy.
Na górce tu są na pewno.
Wiem.
Za bardzo tam nie wychyli. A z góry będą leli.
O kurwa.
No.
A za 600 dostał. A kurwa, wypłatę miał.
Widzisz?
No, 598 dokładnie.
Dalej jedziemy, chodź. Będzie uciekał.
Nie wiem, czy w środku do nas nie walą.
Nie, nie, chodź.
No jak? Zobacz, super pers.
Zop.
Blisko nie widzę.
I kurwa.
Gdzie ten pocisk poleciał?
Panterą mi zajebał, nie? Chłop.
A ja lubiłem panterkę. Bardzo. W sumie ja mam jeszcze.
Za zero, gąska.
Będzie taki odważny i wyjedzie? Panterka? Czy coś? No patrz.
Jeszcze strajer jest.
Nawet nie spodziewałem się go.
Trochę ich tu jest ogólnie.
Na plecach masz kolegę.
Kurwa, zajedź mi kurwa drogę, nie? Jak ja tyłuję, ty śmietniku jebany.
Uuu. 500 dostałeś.
I jeszcze mi wjebał się w lufę, no co za kurwa śmieć. Chuj. Więcej mi się przepychaj, kurwa, dzbanie jebany. Co za kurwa...
<laughs> O!
Co za pierdolony beton, nie? I teraz się wycofa. No do pieca idziesz, psie jebany.
Czarny.
T44 do ignorów.
Co za kurwa mameja jebana.
Mameja, zgadza się, dobre stwierdzenie. W pracy mamy takiego mameję. Co wolne, to do mamusi jeździ.
Może jeszcze kurwa pępowinki nie odciął, nie?
No nie odciął perfidnie, bo na mieszkaniu mamusi nadal mieszka.
No kurwa.
I rozjebał dwa samochody, które należały do mamusi.
O kurwa.
Więc tego.
X, nie ciesz się, bo idzie, idzie, a jak za chwilę za zero będzie i wiesz.
<laughs> Czemu ja...
Za dwie albo trzy.
Aha, on jest tam za tym. O, super Helka, ty jesteś super, rób tak.
No nie, że ten chłop kurwa tu stał, nie?
Czemu on przepycha wrak i pokazuje, że on tam jest? Ty inteligencie bez zbroi. Jadę aż tam do przodu. Pa, para, pa, pa, para.
Jest i panterka.
Ciekawy środek się robi. O, mierzę. Dostał. Reload. No teraz oni zrezygnował.
Jeszcze nas wyjebią, nie?
Ten co tu robi? Tego się nie spodziewałem tutaj. No teraz mi zniknął, tak? Z bicia. Oni wyjeżdża? Nie. No ja... No wyjedź, wyjedź, wyjedź.
A ten czołg kurwa brzydki jest. Pod pałką dostał. Ale kurwa skąd?
Co? Naprawdę RNG. Kocham cię. Oni.
Ta, co kocham to pierdolę.
Chciałbym tego oni jeszcze zlikwidować, ale się boję moje plecy zaraz. Ale chłopaki sobie radzą. Czemu ja tu... Gdzie on jest?
No wyjedziesz? Już posrał się w gadki i został w miejscu. O, Amerykanin się pokazał. Na środku pola jedzie z CS-em. Dobrze. Wjeżdżam do ciebie do górkę, tylko na lewą stronę. Podjadę. O kurwa, koleżka. Tam się schował i mieszka. O, ja pierdziu. Kiepsko to widzę. Weszło. Skorpiona.
Może ten.
Przeładowuję jeszcze 2 sekundy. Góreczka. No, obracaj tą wieżą.
Nie ma ten skorpion. Kurwa, 900 hapsa. Trochę sporo.
Aha. Zaraz mnie skorpion trafi pewnie. O, jest czołgeczek. Macie bicie. Prawie. Kolejny, odważny. Skorpionik mnie zobaczy, czy nie? Patrz, odważnie jadą.
Te czerwone buraki tak rzucają tutaj, no.
A, gangbang.
No.
Smaruj dupę.
<laughs> Z lekka.
Teraz arta.
Xu i co, grasz czy nie grasz? Bo bym ci ustąpił miejsca.